Katarzyna Campbell. O mnie. O autorce w kilku słowach. Niedaleko od Gorzowa malownicza jest kraina, gdzie historię swą zaczynam. Gdzie spędziłam młode lata, nim ruszyłam na skraj świata. Śliczne, małe to miasteczko. W nim mam ogród wraz z ławeczką, przemilutki biały domek i alejkę winogronek, wonne kwiaty i jabłonkę. Pod nią chronię się przed słonkiem. Kiedyś jesień się zbliżała i jak ptaki odleciałam. Hen daleko, hen za wodę, by rozpocząć swą przygodę. W Szkocji piękne góry, woda i urocza jest przyroda. Często wieje, deszczyk pada, ale na to trudna rada. Gdy pogoda jest ponura, lubię bujać sobie w chmurach. A że bardzo kocham dzieci, dla nich bajki, wiersze klecę. Gdy pozwala tylko praca, to do Strzelec chętnie wracam. Latem huśtam się w hamaku i opalam na leżaku. Jeśli chcecie, drogie dzieci, to w ogródku mnie znajdziecie. Usiądziecie na ławeczce, to opowiem wam bajeczkę.